Ostatnio spadła wasza aktywność pod tą serią, więc jeśli chcecie, żeby ją kontynuował, zostawcie tysiąc trzysta łapeczek w górę, subika, no i zaczynamy.
Uwaga, zmiana, uwaga, zmiana, wyjazd zastępu dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, pożar trawy w okolicy plażowego skateparku.
O kurde. Spałem widzowie akurat, witam was, słuchajcie, na dzisiejszym odcinku ze Straży Pożarnej. Ja się już przebieram, bo o, już widzę wszyscy gotowi.
Ale z życiem, z życiem, z życiem!
Dobra, gdzie jest dwudziestka? Gdzie są? O, tutaj stoją, dobra.
Z życiem!
O, sorry.
sześćdziesiąt sekund już dawno minęło.
Dobra, już, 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 sorry, sorry, bo spałem.
Nie ma spania, nie jesteś na wiosce. Zgłaszam się wyjazd trzech zastępów do zdarzenia.
Przyjąłem prawidłowo. dwadzieścia jeden zgłoś dla Warszawa dziewięć dziewięć osiem.
Na odbiorze się.
Słuchaj, na miejscu masz zastępy O S P.
Ty powiecie mi, co się stało, bo nie usłyszałem na radiu, bo się przebierałem.
Jak mogłeś nie słyszeć?
No nie słyszałem, no przebierałem się, sorry, ale... No...
Naprawdę, nie jesteśmy na wiosce, skup się na robocie, jesteś świeżak, powinno się dobrze pokazać, nieważne.
Dobra, sorry, sorry.
Słuchaj, mieliśmy rozległy pożar e, przy deptaku, traw, O S P sobie nie dało rady.
O kurde, to jakieś auto się pali.
jeden dwadzieścia jeden na miejscu, dwadzieścia jeden, pierwsza rota gaśnicza, poszukiwawcza, dwadzieścia.
To czy jakieś auto się pali, to... O, odsuń się, odsuń się, żeby nie wybuchło.
Aparaty, druga rota, będzie się rotą ewakuacji.
No i małe ogłoszenie live z L S P D F R w sobotę o godzinie piętnastej z polskiej policji. Koniecznie musicie na nim być. Dobra, to ja biorę linię, ty będzie za mną chodził i będzie zgłoszone na radiu wszystko.
dwadzieścia. Również aparaty będzie się drugą rotą. W momencie, kiedy pierwsza znajdzie osoby poszkodowane, będziecie odpowiedzialni za ewakuację. dwadzieścia pięć, schodzajcie mi te budynki z tyłu, żeby tam się rozprzestrzenił pożar.
Od, od prawej strony idziemy?
Atakujcie od frontu, przesuwajcie się wzdłuż pożaru.
trzynasty zgłoś dla roty pierwszej.
Na odbiorze do pierwszej.
Mamy tutaj kolejne osoby poszkodowane.
Kurde, patrzcie, co tu się dzieje. Ile jednostek do siebie mówi.
Przyjąłem, rota druga, udajcie się w kierunku pierwszej, ewakuujcie ich do celu pierwszej.
O Jezu. Słuchajcie, bo... Powiedz, żeby O S P nam trochę pomogło, bo, nie, bo tutaj nie daje rady przy tych straganach.
trzynasty dla dziesiątego.
Żeby zajęli się, dogaszali te stragany w środku, nie? Ja idę dalej na prawo. Szukamy osób.
Dobra.
Dziesiąty zgłosie.
Kurde, jeszcze zobaczcie, najgorzej, że to wszystko są, słuchajcie, stragany, więc jak to się zawali, to nie, będzie problem z wydostaniem tych ludzi, nie?
Słuchaj, mam tutaj rozległy pożar kompleksu.
Zgłoś, żeby podłączyli szybko y, hydrant do wozu, bo się woda już kończy powoli.
Rota pierwsza, podłączcie szybko do dwadzieścia jeden hydrant.
Weź, na trawę, na trawę się rozprzestrzenia, zgłaszaj szybko, na trawę się rozprzestrzenia.
Panowie, na ulicę się rozprzestrzenia.
Trzynasty dla roty pierwszej.
Kurde, widzowie, jest problem, jest problem, ja tu szybko...
Odbiór.
Słuchaj, tutaj ten pożar się rozprzestrzenia na trawę. Potrzebujemy...
Weź może niech dwudziestką, niech dwudziestką piątką może podjadą i to nam pomogą gasić. Z działkiem.
Potrzebujemy tutaj dwadzieścia pięć z armatki.
Na drugi budynek się na prawo, na całą drogę.
Dobra, przyjąłem dwadzieścia pięć, przestaw się z przodu, zacznij schodzenie od frontu.
Przy, przyjeżdżajcie, przyjeżdżajcie na prawą stronę, zgłaszaj im szybko.
O S P zajmijcie się przednim atakiem.
Kurde, bo kolejne sklepy się palą na prawą stronę.
dwadzieścia pięć, przestaw mi się tu od przodu, od strony plaży.
Kurde. No, no nie ugasimy tego nigdy, za mało jednostek mamy, nie?
dwadzieścia pięć, poczekaj, bo tu się na chodnik rozprzestrzeniło, ja to muszę dodać.
Kurde. Jeszcze słuchajcie, tu są jakieś ubrania, przecież ubrania się będą do nieskończenie palić, nie?
Trzynasty dla roty pierwszej, my tu potrzebujemy naprawdę dużo tych sił i środków, bo tutaj się rozprzestrzenia na kolejną część.
dwadzieścia pięć, zostaw ten chodnik, zostaw ten chodnik, dawaj mi do przodu. Rota pierwsza, przedokujcie się do tyłu. Mamy tam mniejsze rozgorzenie.
Uważaj, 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 nie, nie chodź przede mną, żeby to ciśnienie ten.
Zajmijcie się tyłem.
Dowódca nam kazał generalnie się wycofać i gasić od
Daj do tyłu trochę dwadzieścia pięć, uważaj, jest
Dobra, powiedz, że na razie
tyłu.
gorąco, boję się, że nie może ci uszkodzić pojazd.
nie wykonujemy tego rozkazu, bo zaraz się rozprzestrzeni, samochodem samym nie dadzą radę.
Mamy osobę poszkodowaną kolejną.
Rota pierwsza,
Dobra, to zajmij się w takim razie tą osobą, ja gaszę na, na
Za nami.
jak by była wygląda sytuacja?
prawo. Nie wykonuję na razie rozkazów, bo sami nie dadzą rady tym samochodem.
Zgłaszaj, zgłaszaj, że mamy poszkodowaną.
trzynasty zgłoś dla, zgłoś dla roty pierwszej.
Kurde, widzowie, bo woda się skończyła w tym wozie, widzę, ja szybko wezmę
Zgłaszam się.
Słuchaj, mam tutaj kolejną osobę poszkodowaną w środku budynku, będę ją wyciągał, potrzebuję drugiej osoby.
gaśnicę teraz. A co jest, co jest z nim, co jest z nim, co jest z nim?
W porządku, zajmijcie się swoimi zadaniami, będziemy was ubezpieczali cały czas.
Połóż go. O, chodź, chodź, chodź tu go na bok. E, powtórz, powtórz, co mam robić, bo mamy osobę znalezioną. Mam szukać dalej, czy zajmować się tą osobą?
Tak, szukajcie dalej, szukajcie dalej, dwadzieścia druga rota ewakuuje w bezpieczną strefę.
Dobra, to połóż ją i oni się zajmą, a my idziemy dalej, chodź. Dobra, zajmij się na lewo, ja się tymi śmietnikami zajmę sam.
Medycy stoją przy...
Dobra, śmietniki to dam radę sam, to na spokojnie, to nie jest jakiś duży pożar tu. Ale kurde, jest problem. Dobra, jednak pomóż mi z tymi śmietnikami, bo jednak za duży jest. Ja podejdę do tego auta i sprawdzę to auto, czy tam ktoś w środku jest. Nie no, jedno auto jest y, puste, idę te drugie gasić.
Rota pierwsza, utrzymujcie duży dystans.
Drugie też.
Nawet jeśli ma pożar się wypalić, jest zbyt niebezpiecznie. Jest tam dużo pojazdów, nie wiemy, co mamy w środku.
Dobra, rota pierwsza, skończyłem y, gasić pożar na tą chwilę. Czym mamy się zająć? Gdzieś, potrzeb- gdzieś potrzebne jest wsparcie?
Halo, halo.
Nie, rota druga zajęła się poszkodowanymi razem z pogotowiem.
Dobra, przejmiemy już, przejmiemy.
Weźcie sprzęt bieżący, przeszukajcie, przeszukajcie jeszcze raz wszystkie budynki oraz sprawdźcie, które zagrożą zawaleniu i zabezpieczcie je.
Dwa ciała zwęglone. Y, nie wiem, czy nie zajmujemy się nimi, bo to już nic z nich nie będzie. Y, są y, koło plaży, jak się na plażę wchodzi. No dobra, z tego co widzę tutaj nic nie ten.
Wiesz co, może chodźmy z tamtej strony zobaczyć.
Wy nie, wy nie krzyczcie halo, czy ktoś tam jest, tylko wchodźcie do środka do tych budynków, bo tak to nic nie ogarniecie. Co, co, co?
Yy, Chodźmy zobaczyć może z tamtej strony.
Dobra, kieruj, kieruj. I tu są rowery. Nie no, tu już nic nie ma, tu już bongo, tu już sprawdzaliśmy. E, idziemy na budynek na prawą stronę, go też przeszukamy, bo się palił.
Słuchaj, rozbierz się z aparatu, szybko potrzebuję ci tu w środkowej alejce, medycy mają zatrzymanie krążenia, będziesz prowadził resuscytację dalej.
Dobra, e, odłożę to na ziemię, już, już przechodzę, już pomagam wam.
Tak, zdejmij, zdejmij aparat, będziesz masował chłopaka.
Dobra, dobra, dobra.
Czekajcie na, na chwilę okay?
Dobra, trzymaj, trzymaj, przejmuj ode mnie sprzęt, weź go zanieś do tego i szybko przylatuj. Dobra, ja go mogę
Dobra.
Dobra, dawaj, trzy, cztery, dawaj.
przejąć, ja go mogę przejąć. Sprawdzaliście, czy po którejś stronie nie ma przyklejonego ubrania do, do ciała? Weźcie może rozetnijcie bardziej te ubranie. Macie nożyczki, czy mam przynieść torbę?
Dobra, jasne.
Mamy nożyczki, mamy tutaj. Ta, ta.
Opatrywałeś mu głowę? Dobra. No, widzę, że jest chyba okej, nie, nie poprzyklejało się nic, nie?
Dobra, dawaj już, czekaj, teraz trzy
No, panowie, macie worek
Dobra,
wdechy, trzy wdechy.
samosprężny, żeby wdechy wykonywać?
trzy, już puszczam, dawaj.
Trzy wdechy.
Dobra, ja masuję teraz.
Dobra.
Czekaj, ja hełm zdejmę, bo przeszkadza. Odłóż mi ten hełm, odłóż mi ten hełm, dobra.
Dobra, analiza. Dobra, dalej, dawaj, dawaj, masuj, masuj.
Dalej, dobra.
Dobra, wszystkich strażaków obecnych na miejscu zapraszam po dwadzieścia jeden.
Raz, trzy, cztery, pięć. Zgłoś, że zaraz podejdziemy, tylko dokończę to robić.
Jesteśmy w środkowej alejce.
Sześć. A nie, bo tutaj jesteśmy.
Rota pierwsza w tym momencie reanimuje osobę poszkodowaną.
Dobra, tu jesteśmy, tu, tu już jesteśmy. Przecież są tutaj obok. Nie widzisz?
Wiem, jesteś rozwodowy.
Dobra, spra- analiza.
Nie dotykać.
Wrócił, dobra, wrócił, wrócił, dzięki, chłopaki.
Dobra, już wszystkie z nim.
Mamy go.
Dobra, mamy go.
Tak, dobra, lecimy z nim do
Dobra,
Dobra, dzięki chłopaki.
karetki.
to bierzcie go do karetki szybko. Pomóc wam go przetransportować, czy
Ty, a ty nie byłeś,
Możesz, możesz pomóc, możesz pomóc,
dacie radę sami?
nie byłeś
Co, co, co?
możesz pomóc.
przedwczoraj w O S P?
E, nie wczoraj, przedwczoraj byłem, wiesz?
No mówię przedwczoraj.
Dobra,
A no byłem w P S P, ale widzisz, dostałem się. Zobacz na koszulce, co ma napisane z tyłu. P S P, widzisz?
No.
Za te pięć stów naprawiłeś to auto, czy nie starczyło?
Ale powiem, no nowe dostaliśmy. Kasa, na, kasa nawet nie poszła na auto, widzisz. Jest inspektorem.
Młody, jak masz na imię?
Ja? Tomek.
Chodź, Tomek.
Do, ale nie zgłaszałeś, żebym podchodził, to, to sorry.
Kwestionujesz moją decyzję?
Nie, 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 ja nic nie mówię.
Słuchaj, to był twój pierwszy pożar, więc masz ciepło. Trzeba cię lekko chłodzić, co? Panowie, do roboty.
Ty, ale co? Czekaj, co, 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 co? A, bo ten, o kurda! O, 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 o.
Dobra, już starczy, i tak będzie mokry wracał.
Taki śmieszek z ciebie?
Jeszcze jakieś poszkodowani są, czy my nie?
Tak, ja jestem poszkodowany.
Nie.
Nie, no nie ma już chyba.
Dobra.
Oprócz, oprócz tych dwóch trupów, których tam, tam byli, to chyba nie ma, nie wiem, czy sprzątliście.
Panowie, a przeszukaliście tam trawy?
Jak była tradycja, tak jest cały czas. Pierwszy pożar musi wrócić mokry.
Ty, a, a co jakbym hipotermii dostał?
To twój problem.
To by się dzwonił z pracy, co ci mam powiedzieć.
No to- No właśnie, A co jak ja bym dostał?
Aha, tacy jesteście.
To bym was wszystkich zamknął za czynną napaść na funkcjonariuszy.
Jak tam w ogóle, Tomek, wrażenia po tym dołączeniu do P S P?
Teraz mokre, że tak powiem. Nie, jest dobrze, jest dobrze. Lepiej niż w S P, bo już nie dowodzę, więc po prostu robię, co ktoś mi każe i sam nie muszę myśleć, że tak powiem, więc o tyle dobrze. Aczkolwiek, wiesz, trochę władzy trochę było spoko.
Aha.
Czekaj, co oni zrobili?
No, rozumiem.
Czemu oni za nami nie pojechali? dwadzieścia, czemu wy za nami nie pojechaliście?
Nie, nie jedą do jednostki, zostaw ich. Skoczymy sobie do żabki, po coś do picia.
To możecie mi kupić hop kole, ale hop.
A, bo tańsza jest, dobra.
Nie, bo lepsza.
To ja cię nie znam, człowieku. Ogłoszenie, ale to już ostatnie w tym odcinku. Jeśli chcecie mieć zainstalowane L S P D F R i nie chcecie robić tego sami, tylko żeby zrobił to ktoś za was, dodaliśmy taką możliwość na saporcie. W zamian za dwadzieścia złotych pobieramy wam wszystko, czego potrzebujecie do G T A pięć i w zależności od pakietu jeszcze więcej przydatnych rzeczy.
Ej, dzwoni, dzwoni, dzwoni.
Ta osoba chyba coś od nas chce.
Co, co ona coś krzyczy? O co tu chodzi?
Ja tam na tamtym.
Weź na bok.
Krzy pomocy krzyczy, pomocy krzyczy.
Proszę pana, tam leży osoba nieprzytomna, mój szef, karetka już jest wezwana, ale nie wiem, co mam robić.
Dobra, bierzcie torbę, bierzcie torbę, ja lecę do niego. Kurde, gdzie, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest on?
Tutaj na zapleczu, nie wiem, co mam robić.
No przeniosłeś go na zaplecze? Halo, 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 słyszy mnie pan? Czekaj, musimy go odwrócić na pewno. Pomóż, pomóż mi go przywrócić na jedną stronę.
Zgłasza się dziewięć dziewięć osiem. trzynasty dla dziewięć dziewięć osiem.
Dobra, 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 mam. Przynieście torbę, przynieście torbę szybko. Czekaj, co z nim jest, co z nim jest? Patrz, y, nie wiem, czy to nie udar, bo ma twarz z jednej strony bardziej opadniętą.
Czy on przeżyje?
Dobra.
Mamy udar?
Czekajcie, e, przynieście szybko e, monitor, przynieście monitor, w sensie, żeby zmierzyć mu tętno, nie?
A, A D, skoczę po A D
Już idę.
Czekajcie, sprawdzę, czy on oddycha w ogóle. Chylam głowę, uwaga, uwaga. Dobra, nie oddycha, przechodzę do reanimacji. Dobra, raz, dwa, trzy.
A ja mam tu A E D.
Gdzie są medycy? Czekajcie, sp-, spra-, podłączajcie sprzęt do niego. Y, prawdopodobnie ubar... Y, reanimuję go, bo nie oddycha.
Podłączam A E D.
Sześć, siedem, Weźcie te krzesło, przesuńcie, żeby miał nogi ten.
Dobra, odsuń się, Tomek zostań.
Co ja, co ja, co ja?
Tomek masuj cały czas, niech ten kolega obok.
Masuję, masuję, masuję. Pięć, sześć, siedem.
Dobra, A E D podpięte.
Dobra, odsuwam się.
Odsuńcie się, odsuńcie się.
Odsuńcie, odsuńcie się, odsuńcie się.
Naciskam.
Ładowanie, dobrze.
Ile ona ma lat?
Ona nie wiem, chłop...
Znaczy on, on ile ma lat?
Koło czterdzieści.
Koło czterdzieści to jest zawał możliwy, nie?
No może być.
Okej, mamy go, mamy go.
Na nosze,
Na deskę i przenosimy na nosze.
Dobra.
Dobra, wam pomogę. Dajcie mi tą deskę.
Ortopedyczną, deskę ortopedyczną. Macie tutaj deskę ortopedyczną.
Zakładaj, zamknij tam z tyłu.
Na trzy, cztery.
Dobra, już założona jest. Dobra, dawajcie na...
Na trzy, deskę.
Idźcie już
Tak, e, dawaj tutaj do mnie podejdź, obrócimy go
Dobra. Czekaj, ja będę trzymał tutaj od strony krzesła, żeby to nie zawadziło wam.
Dobra, dobra. Ja ubezpieczam głowę, ubezpieczam głowę.
A ty wsuwaj deskę. Na trzy, dwa, jeden.
Ja mam wsuwać? Dobra.
Wsuwaj, wsuwaj, wsuwaj.
No, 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 no. Bardziej go do góry, bardziej do góry go weźcie.
Dobra.
Okej, dawaj.
Dobra.
Dobra, dobra, tylko głowy mu nie ruszajcie, głowy mu nie ruszajcie.
Ubezpieczam.
Stabilizuj głowę jak
Słuchaj, jakbyś mógł podać
Dobra, przynieście tu noszę może bliżej. Dajcie jej bliżej i ściągnijcie te rzeczy z tego.
Mamy osobę poszkodowaną w okolicy czterdzieści za teren na miejscu. Podejrzenie udaru, zatrzymanie krążenia. Zaraz będziemy jechali już do szpitala klinicznego.
Dobra, jest na desce, jest na desce. Czekajcie, przenoszę noszę tutaj.
Dobra, dobra.
Dzięki, przyjąłem.
Noszę.
Tu ściągnę jeszcze tu jakiś backpack. O, dobra, podejdziemy teraz.
E, Wy E K G wykonajcie.
Dobra.
Zobaczymy, czy to jest zawał.
Przepraszam, przepraszam.
Dobra, chłopaki do wozu, dobra robota.
No i co, i nic z zakupów.
No,
Niestety ci hopkoli nie kupimy, słuchaj.
Żyje?
Dobry, przepraszam panie.
To co, y, już odzyskaliśmy go.
Żyję,
Czemu?
Słucham, słucham.
Co to się stanęło? To chciałem majonez kielecki.
A tutaj nie udzielam informacji.
Proszę pana, żona mnie bije, że nie mogę kupić majonezu kieleckiego.
Dobra.
Pan tu mówi,
Dobra, wsiadamy.
A to pan już zaraz, już będzie sklep otwarty zaraz.
że Dobrze, mam nadzieję, proszę
To musi pan z kasjer, tutaj z kasjerką rozmawiać.
Dobra, chłopaki, my już jedziemy na ten, na szpital.
E, proszę pani, proszę za mną tutaj, ja panią poinformuję. E, to, to dobrze, stało się to, że odzyskaliśmy go. E, miał udar prawdopodobnie, dlatego szybko do szpitala pojechał. E, zamyka pani sklep, czy będzie pani tutaj?
Zgłasza się Warszawa dziewięćdziesiąt osiem.
Czeka pani, bo na radiu strasznie ten, powtórzy pani.
Zamknąć do końca dnia najlepiej by było.
Dobra, to bo tam go biją, to niech on kupi ten majonez i, i pani zamknie.
Tomek, przestań filtrować, do samochodu jedziemy.
Dobrze.
Zbieramy się, zbieramy się.
Pana, może pan kupić majonez.
<laughs> A widziałeś?
Pan może kupić majonez.
Nie ma problemów dzięki mnie. To co tu policja robi? Uważaj, bo byście się zderzyli, kurde. Te dwadzieścia pięć, uważajcie. Przy policji takie manewry. E, sprawę mam, bo generalnie trzeba sprawdzić te auta moim zdaniem, czy sprzętu nam nie brakowało, bo jednak każdy od każdego pożyczał na tej akcji, nie?
Tak.
I trzeba zobaczyć, czy w jakichś autach nie brakuje jakiegoś sprzętu, bo ja na przykład gaśnicę brałem z dwadzieścia pięć, odłożyłem, ale wiesz, różnie może być.
E, ty jesteś Tomek, tak?
Tak, jestem Tomek.
Chodź na słówko, Tomek.
Ja? Ja coś zrobiłem, kurde. Widzowie, nie podpasowaliśmy temu dowódcy, nie?
Tomek, słuchaj.
Piszcie, jak możemy mu przyplusować, słuchajcie, bo naprawdę tylko będziemy mieli naprawdę przesrane, słucham.
Słuchaj Tomek, pracuję już w tej jednostce dziesięć lat. Jestem dowódcą zmiany od trzech. Wiem, jak zarządzać ludźmi i ich zadaniami. Jesteś tu świeży, więc może mnie jeszcze nie poznałeś.
O kurde.
Uwierz mi, żyj ze mną na dobrych warunkach, A ścieżka zawodowa będzie ci się wiodła.
Ale czy ja coś złego zrobiłem?
Jak mówiłem, nie wybiegaj zbytnio przed szereg.
Jaką mam nową bluzę.
Jesteś dobrym strażakiem, dobrze wykonujesz polecenia, ale troszkę zbyt wybiegasz przed szereg, okej?
Dobra, przyhamuję się, sorry, przepraszam, przepraszam.
No, mówią głośno.
Ja wiem, że funkcja, którą pełniłem w poprzedniej jednostce, trochę ci się udziela, ale daj mi wykonywać swoją pracę, a każdy będzie bezpieczny, dobra?
A ci chodzi o tą sytuację, co ja odmówiłem, poczekaj chwilkę, czy ci chodzi o tą sytuację, którą ja odmówiłem wykonywania rozkazów tam przy tym drugim budynku po prawej?
E, przepraszam.
Między innymi, albo chociaż przy tym sklepie.
Ale wiesz co, on się strasznie by rozprzestrzeniał i w ciągu dosłownie pół minuty przy rozprzestrzeni...
Dobrze, nie tłumacz mi się, nie tłumacz mi się, a stosuj się do moich zaleceń, okej?
Dobra, dobra, przepraszam, ale...
A teraz grzecznie idź umyć sprzęt, słucham.
Przepraszam, bardzo mi przykro, że przeszkadzam, e, ale tu skradziono cysternę i czy widzieli
Co?
Co skradziono?
państwo?
Dobra, zaraz przyjrzę monitoring.
Wpisujemy zeznanie.
Tomek, Tomek, weź sobie kogoś,
Dobra, jedę myć samochód. Co?
E, To, to mógłby pan e, mi monitoring pokazać.
szczota i ogarnij sprzęt.
Ja środki nie lubię.
Bym zgłosił, żeby jeszcze cały sprzęt zobaczyć, czy w środku nic tam nie ukradli, ale już... Ja już nie zgłaszam. Mamy reprymendę dobrą, widzowie. Ktoś ostatnio pisał, że przez sześćdziesiąt odcinków mamy <laughs> sprzątać, więc to robimy.
Ja tylko
Dostosowuję się pod każdego widza.
ładnie czyściutko.
Dokładne czyszczenie. Czyściutko jest. Patrz, jaki po, po, wypolerowany calutki.
No, widzę, widzę właśnie.
No pięknie widzicie?
Uwaga, zmiana, uwaga, zmiana, wyjazd zastępu dwadzieścia jeden czterdzieści, powalone drzewo na
O kurde.
Mi się nie chce.
posesji, dzielnica mieszkaniowa Warszawa, Tarnówek.
Tam głupio, że przejścia nie ma, tylko że trzeba biegać naokoło. Tam chyba drzwi trzeba wywiercić tej yy, szyby, nie?
A dla pączka się przyda.
Ty już będziesz miał robotę. Słuchajcie chłopaki, to jest zgłoszenie systemu e-call. E, bez, nie wiem nic o osobach poszkodowanych, wiemy, że udział brał jeden samochód, tak samo wiem, że gdzieś coś na targówku, musimy poszukać tego.
Czekaj, tam z przodu, tam z przodu, jedź tu w prawo i w lewo, już widzę. Tam z przodu.
dziewięć dziewięć osiem, jeden dwadzieścia jeden, czterdzieści na miejscu. Jeden samochód był przygnieciony konarem drzewa, jeden na rozpoznanie.
Zablokujcie ulicę z tyłu. Dobra, ja czekam na polecenia, co robię, już nic, ja nic nie mówię na razie.
Tomek, inne rozpoznanie, sprawdź, czy nie ma osób poszkodowanych w środku.
Dobra.
Policyjna prowokacja, co to ma być?
Nie no, a z autem jest wszystko w porządku, w sensie nie ma nikogo w środku.
Co ty sobie myślisz?
Halo, są jakieś osoby poszkodowane?
Ale to, to on parkuje, parkuje auto pod
Dzień dobry.
Dzień
moim
Co ty sobie myślisz?
dobry, nie,
domem.
Przygotujcie
To sobie
e, nie
pilarkę.
wyobrażasz, to sobie
stwierdziłem żadnych. Proszę
Dobra, panowie.
wyobrażasz, jeszcze raz, to ty sobie
być cicho. Cicho.
Ej, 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 uspokójcie się,
wyobrażasz.
Proszę
uspokójcie się! Ty, uspokój się, uspokój się!
Spokój się, bo cię
Weź,
Panowie, strażacy na bok,
znokautuje.
weź go, weź go, weź go, uspokój się, ty!
strażacy na bok, strażacy na bok, nie
na bok.
Dobra, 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 ała, ała!
ingerujcie. To jest robota policji, odsunąć mi się.
O, weź, weź, weź ich!
Odsunąć mi się, to jest polecenie.
Spokój się, bo cię znokautuję.
Dobrze, proszę ten, proszę tutaj nie podchodzić, proszę państwa.
Odsuńcie się, odsuńcie się. Dajcie pracować
Odsuńcie się.
Sobie wyobrażasz, parkował auto pod moją posesją.
policji.
No, uderz mnie, uderz mnie.
Co my robimy z tym drzewem? Rozcinamy?
Tak, Tomek, przygotuj pilarkę, uwolnijcie maskę, wyłącz akumulator i sprawdź, czy nie ma wycieku.
Dziadka będziesz bił, dziadka chcesz mieć na sumieniu, dziadka chcesz mieć na sumieniu, no, grubasie.
Dowódco, rota pierwsza, zgłaszam, że będzie problem z odłączeniem akumulatora, bo idealnie mask na maskę jest przygniecione drzewo, nie? Więc najpierw to trzeba te drzewo wyciąć.
No to co? Pilarka i do roboty.
Dobra, no to w takim razie biorę, słuchajcie, nożyce.
czterdziestka, weźcie drugą piłę i pomóżcie pierwszemu zastępowi.
W sensie nożyce, biorę, słuchajcie, piłę łańcuchową, ale widzowie, jest taki problem, że niestety nie mamy moda na coś takiego.
Przyjął.
Nie stworzyli jeszcze moda, dlatego już będę tym ciął.
Patrz, biją się pan zwierzęta.
Musicie po prostu udać, widzowie, nie? Proszę się odsunąć, bo ja muszę tutaj ciąć.
No nie, niech pan się odsunie, dobra? Niech się pan odsunie.
Jasne, jasne.
Dobra, tniemy.
Przycięli.
Tylko wiesz co, może tutaj przytniemy, żeby to stopniowo spadało, nie?
Się odsunie, bo...
Dobra, wiesz co, odsuń się, ja może, bo on tak ściął te drzewo, ale nie do końca on nie ściął, więc ja dotknę te drzewo jakby i uważaj, bo ten pień może spaść, nie? E, Medycy, słuchajcie, mam prośbę do was, przestawcie trochę ambulans do przodu, bo ja muszę drzewo przeciąć i żeby wam nie uszkodziło radiowozu, znaczy się wozu, nie? Dobra, to ja tnę te, ten drzewo, odsuńcie się od samochodu.
Już na boku będziemy kontynuowali cięcie drzewa i zdejmiemy
Dobra, rozciąłem te drzewo, rozciąłem te drzewo już.
A, to może.
Ale proszę się odsunąć, proszę pana, bo zaraz się stanie tutaj krzywda. Weźcie, weźcie ich, odsuńcie stąd.
Zapraszam.
Dowódco,
Odsuń się, odsuń się, wiesz co? To...
Co robimy? Kurde, gdzie tu autami wjeżdżają? No zablokujcie tą drogę bardziej. Kurde, co tam się dzieje, ty, bo jak oni się będą musieli z nim bić, widzowie, to nie skończy się dobrze, nie? Policjant tam taki, taki, ty wiecie, taki trochę, no nie wiem jak to nazwać, taki mały w porównaniu do niego.
Kierowca, stań tak, żebyś tyłem stał na chodniku, tym po mojej prawej stronie. Tutaj się podepnie w przód i wyciągarką to przetniemy.
Co tutaj się stało?
Bójka była, strzeliłem go z paralizatora, no i podobno na chore na serce, czy co.
No bo ten grubas, ten spaślony grubas.
Proszę się uspokoić, proszę pana, bo zaraz na zawał ten zajdzie, już wystarczająco. Odsunie się pan, Jezu.
Tomek,
Jeśli ja idę, idę, idę.
Tomek i
Weźcie ich, odsuńcie od siebie, bo to do bójki zaraz dojdzie, nie? E, dowódco, słucham, powtórz?
Tomek i kierowca czterdzieści do mnie.
No jestem.
Dobra panowie, wyciągarka tutaj do przodu, macie obwinąć mi przód wyciągarką, jakiś pas, zawiesie dajcie tutaj. Macie przyciągnąć to na bok, tak żeby to spadło z tego drzewa, wytnijcie tam konia tego drzewa, żeby już spadło na samą ziemię.
A już dociąłem, dociąłem ten konar, no spokojnie, on już leży.
Przeciągnijcie to tak, żeby nie leżało na drodze, a reszta to już jest kwestia właściciela.
Poczekaj, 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 bo ja ich odsunę. E, weź tam strażak koło tego policjanta, nie wiem, zdziel ich, żeby oni nie podchodzili szczególnie tym dzieckiem, no zaraz przecież te drzewo w nich uderzy. Czekaj, poczekaj, poczekaj czterdziestką. Odsuńcie się, bo zaraz wam się coś stanie, no. Odsunąć się, wypadł już stąd. Dobra, dawaj, jest git.
No, odsuńcie ich, bo będę ciągnąć.
Proszę pana, nie, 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 już od, ja wiem, że pan jest tutaj mocny zawodnik, ale już poradzimy sobie sami. Pan zobaczy, jaki ciężki wóz tam go ten. Odsuń się pan, bo zaraz te drzewo naprawdę w nas walnie. Pan lepiej innych uspokoi, a nie tutaj ten. Dobra, dobra, ciągnij bardziej, bardziej do przodu, bardziej do przodu. Ja idę wziąć narzędzie, żeby akumulator odciąć. Bierz go jeszcze bardziej do przodu tego, tego. Weź jeszcze trochę, jeszcze trochę, to ja tu akumulator odepnę.
Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, wystarczy.
To, dobra, odcinamy już. No dobra, dowódco.
Zróbcie mu, zniszczcie mu to auto, rozumiecie to?
No już jest wystarczająco zniszczone.
Dobra, Z jego gruza nic już nie zostanie, rozumiecie?
już proszę nie podchodzić.
To dom, domu
Odsunie się pan już, odsunie się pan. Weź go, weź go, Marek. Dobra, odcięty jest.
Tak
Zadanie wykonane, rozumiem, tak?
Mhm.
Zwijam się.
A, okay.
dwadzieścia jeden czterdzieści do wozu.
Dobra widzowie, słuchajcie, no to chyba już tyle, już będę kończył ten dzisiejszy odcinek. W ogóle bardzo fajny pożar na początku, bardzo mi się podobała dzisiejsza akcja. Dziękuję za nagranie dzisiejszego odcinka, ekipo.
Kamikaze skur...
No ale nie wysadziłeś nic, więc nie odebrałeś, nie odegrałeś Jasper V dwa.
To ja powiem kamikadze s***y, je...
Kurde.